Witam, mam dzisiaj przyjemność rozmawiać z Maciejem Dutko, autorem książki Efekt Tygrysa i właśnie dzisiaj na tym efekcie tygrysa się skupimy. Zacznijmy od tego, czym jest efekt tygrysa.
Witam Was serdecznie. Efekt tygrysa jest taką swego rodzaju metaforą tego, co prowadzą do prostego słowa wyróżnienie się. Skąd się wziął efekt tygrysa? Dosłownie kilka lat temu trafiłem gdzieś w internecie na taki prosty obrazek, na taką prostą grafikę, która przedstawiała kilka kotów siedzących jeden obok drugiego i wśród nich siedział tygrys. W zasadzie to jest puenta, bo nie trzeba nic więcej dodawać. Ten tygrys jakoś na tle tych wszystkich pozostałych kotów, mimo że siedział dokładnie tak samo jak one, w takiej samej pozycji, miał taką samą, powiedzmy, twarz, wyraz twarzy, że jeśli, jeśli można mówić o twarzy tygrysa, to jakoś tak na pierwszy rzut oka wybijał się spośród tych wszystkich pospolitych, przeciętnych kotów. To skłoniło mnie do myślenia, że podobnie jest z nami, z ludźmi, z których każdy z nas próbuje jakoś zaistnieć, wybić się gdzieś na rynku, na początku może na studiach, później wśród pracowników w swojej firmie, dać się zauważyć pracodawcy, ażeby dostać podwyżkę, ażeby dostać awans. W którymś momencie, kiedy i jeśli ktoś zaczyna pracować na własny rachunek, prowadzi firmę, no to musi walczyć o klientów, musi walczyć o rynek, przynajmniej do punktu, w którym osiągnie jakąś tak zwaną wolność finansową, gdzie jest mu już to wszystko jedno, ale to, to nie przychodzi.
Chyba nigdy nie jest wszystko jedno.
Myślę, że na każdym poziomie rozwoju zawsze o coś trzeba się starać. Ja jestem na tym etapie, gdzie rzeczywiście prowadzenie własnej firmy uwolniło mnie od pewnych zaszłości etatowych, co nie zmienia faktu, że żeby przetrwać na rynku jako takim, tak czy inaczej trzeba się wyróżniać. Trzeba się wyróżnić, żeby pozyskać klientów, żeby pozyskać kontrahentów, partnerów biznesowych, bo bez tego my ludzie toniemy, toniemy gdzieś w jakiejś, w jakiejś masie pospolitości, zwyczajności. To jest dobre dla tych ludzi, dla tych osób, które czują, że
Czyli efekt tygrysa to jest właśnie niejako sposób wyróżnienia się.
tak to traktuję. I w zasadzie ta moja książka i ta cała filozofia, którą tutaj zawarłem, ma na celu zachęcić osoby, którym zależy na czymś więcej niż tkwienie w szarej masie i robienie rzeczy pospolitych, banalnych, zwyczajnych, do tego, żeby zrobić ze swoim życiem coś więcej. Czyli można powiedzieć, że ta książka dotyka obszaru rozwoju osobistego, budowanie pewnego rodzaju przebojowości, wyjątkowości, wybitności, a co jest celem tego całego procesu, to tak naprawdę dla każdego może, może być co innego. Dla jednych to będzie proste zyskanie większej liczby klientów, czy mówiąc ogólnie kontrahentów. Dla innych celem, tym takim ostatecznym celem będzie zbudowanie majątku na tej unikalności, wyjątkowości. Dla jeszcze innych może jakieś docelowe działania charytatywne, pomaganie innym. Tak czy inaczej, żeby każdy z tych celów, może jeszcze jakieś inne, osiągnąć, trzeba zbudować swoją markę. I w zasadzie ten mój efekt tygrysa dotyka tematu unikalności poszczególnych osób, budowania tej unikalności, eksponowania jej i wybijania się właśnie ponad te przeciętne koty, które nas otaczają.
Zacząłeś już o tym mówić, o budowanie marki. Dlaczego warto własną markę budować?
No chyba właśnie z tych powodów, o których powiedziałem. Osoby, które, którym zależy na życiu trochę mniej przeciętnym, trochę mniej pospolitym niż taki ośmiogodzinny standardowy dzień pracy, rodzina, czterdzieści godzin tygodniowo w korporacji i jedenaście i pół miesiąca pracy, dwa tygodnie albo trzy tygodnie urlopu, raz w roku wyjazd. Jeśli komuś zależy na czymś bardziej wyjątkowym, na zbudowaniu własnej firmy, na zbudowaniu sieci kontaktów biznesowych, na osiąganiu sukcesu, jakkolwiek ten sukces nie będzie rozumiany, to własna marka jest na, na pewno w tym pomocna. Własna marka jest taką dźwignią, która pokazuje nas na tle społeczeństwa. Wybicie się na tle innych osób i pokazanie im się jako lidera, jako przewodnika, jako punktu odniesienia, jako swego rodzaju drogowskazu życiowego.
Tak, od czego zacząć budować efekt tygrysa, budować własną markę?
Ja myślę, że to pytanie będzie miało inną odpowiedź w zależności od tego, kto słucha w tym momencie naszej rozmowy, bo ktoś, kto ma lat na przykład czterdzieści i część swojego zawodowego życia spędził już na, powiedzmy, współpracy z różnymi firmami, pracy etatowej w korporacji, można powiedzieć, że rozpoczęcie budowania własnej marki ma za sobą, ma za sobą pewien etap, który nazwałbym zbieraniem doświadczeń, czyli gromadzeniem wiedzy eksperckiej, umiejętności eksperckich i budowania tej takiej wewnętrznej marki, wewnętrznej wartości, którą już w zasadzie może dzielić się z innymi osobami. Inna sprawa, że ta wewnętrzna wartość u bardzo wielu osób jest niewidoczna. Każdy z nas przecież ma w otoczeniu ludzi, którzy przez kilkadziesiąt lat pracują w jakiejś branży, zajmują się jakąś tematyką, ale są tak naprawdę nawet nie tyle pospolitymi kotami, co pospolitymi myszami, zamkniętymi w sobie, tkwiącymi, tkwiącymi gdzieś w jakimś układzie, czy to jest mała firma, czy to jest korporacja, czy to jest uczelnia wyższa, czy to jest jakaś jednostka administracyjna, czy to jest...
Czyli ja, czy ja dobrze to odbieram, że tak mówisz, że efekt tygrysa nie jest dla wszystkich?
Myślę, że dobrze to odbierasz, że efekt tygrysa jest dla tygrysów, dla tych, które są, dla tych ludzi, którzy w środku mają pewien zalążek, coś, co w odniesieniu do przedsiębiorczości nazywane jest często genem przedsiębiorczości. No, wiele osób wybiera prostą drogę życiową, wygodną, niezbyt efektywną, niezbyt efektowną. I ten taki żywot człowieka poczciwego, który propagował ojciec, jeden z ojców polskiej literatury, gdzieś tam w nas, pospolitych ludziach, właśnie tę pospolitość podsyca. Niepospolitość wymaga wyjścia ze skorupki, spojrzenia na siebie jako tygrysa i podejmowania odważnych decyzji życiowych, które są ryzykowne. Trzeba się...
Powiedziałeś odważnych decyzji. Możesz się podzielić, jakie odważne decyzje podjąłeś w swoim życiu, które właśnie sprzyjały budowaniu marki?
Wiesz co, Adamie, jedną z takich chyba najtrudniejszych decyzji, co do których miałem spore obawy, ale nie wątpliwości, bo to jest istotne, była sytuacja, która spotkała mnie siedem lat temu, kiedy byłem w zasadzie bez pieniędzy, byłem po rozpoczęciu mojej kariery, która, jak sądziłem, jest właśnie początkiem budowania marki, bo pracowałem przez cztery lata w telewizji i Tak już gdzieś tam stawałem się lekko medialną osobą i nagle to wszystko się skończyło, bo wkroczył w moje życie pewien szef, z którym nijak nie mogłem się dogadać, który stwierdził, że no, no nie, sorry, rozstajemy się. I w tym momencie moje życie, jak sądziłem wtedy, załamało się. Nie wiedziałem, co robić dalej. Pomysły były, ale był też strach przed realizacją tych pomysłów. I w którymś momencie dostałem propozycję, dwie, dwie propozycje w krótkim czasie, przy czym jedną osobistą, drugą zawodową. Zawodowa propozycja to był pomysł, żebym współpracował z jedną z wrocławskich uczelni. Miałem zostać pracownikiem dydaktycznym, etatowym, zarabiać jakieś tam swoje trzy czy cztery tysiące złotych i powiedzmy cieszyć się spokojem etatu. I ta perspektywa była dla mnie kusząca, bo po pierwsze były to niezłe pieniądze, jak na tamten czas dla mnie, tak mi się wydawało. Był to spokój, było to pewne zabezpieczenie kredytów, które przecież trzeba było spłacać. W tym momencie właśnie podjąłem decyzję trochę nierozsądną, wydawałoby się, bo dostałem propozycję, żeby wyjechać na wycieczkę, powiedzmy na taką wyprawę do Kanady i do Stanów. To miało trwać kilka tygodni i musiałem zdecydować jedno albo drugie. Dostałem informację z uczelni, że panie Macieju, jeśli pan nie przyjedzie na rozpoczęcie roku akademickiego, no to niestety, ale współpraca się nie zacznie i nie wiadomo, czy zacznie się kiedyś w przyszłości. Nie było mowy o przesunięciu zajęć, o ich odrobieniu. Ja mimo tego, że gdzieś te pieniądze na koncie, które traktuję w życiu jako taką poduszkę psychiczną, zaczęły się kurczyć niesamowicie, podjąłem decyzję, ok, wszystkie te pieniądze przeznaczam na bilet w jedną i w drugą stronę i zobaczyć, co się stanie. Pojeździłem trochę po świecie, popodglądałem ludzi, ich życie, ich biznesy. Wtedy przyszedł pomysł na pierwszą książkę. Gdzieś tam podczas podróży przez Dolinę Śmierci usiadłem i, i zacząłem pisać pierwszą książkę, która później, wydana kilka miesięcy później, stała się taką dźwignią do budowania mojej marki. Po tej książce w zasadzie rozpoczął się taki dosyć intensywny wzrost mojej popularności, bo propozycje na kolejne książki, na szkolenia, na współpracę. Ta marka w tym momencie wyeksplodowała. Gdybym podjął inną decyzję, taką bardziej rozsądną, pewnie bym poszedł inną ścieżką.
Co możesz poradzić osobom, które chcą zacząć budować własną markę, niezależnie w jakim miejscu są, tak? Czy na początku swojej drogi, czy już z bagażem doświadczeń?
Myślę, że taką pierwszą rzeczą, która jest niezbędna do pokazania swojej unikalności, jest znalezienie i uświadomienie sobie właśnie tej unikalności, którą każdy z nas tak naprawdę musi sam zidentyfikować. Unikalność, kreatywność, nieszablonowość to są elementy, które jeśli zaprzężemy do budowania naszego wizerunku, naszej marki osobistej, naszej eksperckości, które zostaną dostrzeżone także przez innych ludzi, przez naszych pracodawców, przez naszych kontrahentów, klientów, to będą te elementy odróżnialności, które, które sprawią, że na tle innych ludzi, na tle społeczeństwa będziemy w jakiś sposób się wyróżniali. To trochę tak jak przy tworzeniu ofert sprzedażowych. Jest w copywritingu i w marketingu takie pojęcie jak unikalna cecha oferty. Sprzedawcy, którzy są w stanie pokazać klientom, co unikalnego oferują, Co unikalnego jest w ich ofercie, w ich produkcie.
Czyli znowu wyróżnianie się tak jak tygrys.
Tak. Ci, którzy potrafią to wydobyć i przedstawić, zaprezentować klientowi, mają szansę przebić innych konkurentów w danej dziedzinie, w danej branży, niezależnie od tego, jakie ceny, jaką cenę, powiedzmy, takiej usługi czy produktu oferują. To samo z człowiekiem. Człowiek, który przychodzi nawet do pracy etatowej, ale jest w stanie pokazać swojemu pracodawcy coś więcej niż inni pracownicy etatowi, którzy czasami niespecjalnie się wysilają, bo ich celem jest przetrwać od ósmej do szesnastej, od poniedziałku do piątku. Taki człowiek zaczyna być odbierany jako indywidualista, jako unikat. Nie zawsze to jest dobre. Często korporacje takich ludzi zwalniają, ponieważ oni się nie wpasowują w szablony, w standardy. Natomiast przy robieniu własnego biznesu, przy budowaniu swojego indywidualizmu, swojej eksperckości, unikalność, kreatywność, wydobycie tego, czego, czego nie mają inni, co my możemy zaoferować klientom, prędzej czy później zacznie skutkować właśnie tą naszą, wzmocnieniem tej naszej marki osobistej, wewnętrznej i w zależności od tego, czy to będzie na przykład jakaś eksperckość w wiedzy, którą przekazujemy, czy profesjonalna pomoc biznesowa. W tym kierunku może się rozwijać całe nasze przyszłe życie zawodowe, którego długość także wynika od tego, jak nasza marka będzie silnie zbudowana, bo dobrze zbudowana marka może przeżyć jej nosiciela, a z drugiej strony może też skrócić aktywność zawodową, ale w tym pozytywnym znaczeniu może nam pomóc zdecydować się na przykład na wcześniejszą emeryturę.
Dziękuję za wywiad i do usłyszenia przy innej okazji.
Dzięki piękne, życzę rozwoju tygrysowości każdym z Was.